Hej, nie słuchajcie nigdy głupot. Większość ludzi dookoła otaczających was będzie często wam jakieś głupoty wrzucała do głowy. Ja powiem to na podstawie różnych wycieczek. Wielokrotnie gdzieś byłem w Zakopanem czy <laughs> w różnych miejscach w górach i szliśmy jakąś grupą dużą, pełno <laughs> różnych osób, jakieś wózki dla dzieci i był na przykład mróz, obok pełno znajomych miało wózki z dzieciakami i jak szliśmy, to wielokrotnie słyszeliśmy, że nie dojdziemy, bo nie wejdziemy tam z wózkiem. Pierwsza sprawa. Druga sprawa, kiedyś słyszałem, byłem wielokrotnie w Tajlandii. Ale oczywiście byłem wielokrotnie w porę deszczową, no bo pora deszczowa, jak jest pora deszczowa, to jest automatycznie wycieczka tańsza. I bardzo wiele osób mi mówiło, nie, no w porę deszczową to będzie dramat, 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 dramat. Po prostu ja tylko słyszałem, że będzie dramat. Coś pięknego. 27 stopni, 30 stopni, delikatnie popadało. 20 minut deszczyku. Raz oczywiście <laughs> tak zaczęło padać, że było deszcz po kolana. To miało cudowny urok, bo pierwszy raz widziałem tyle deszczu w Tajlandii i nawet no nie szło jeździć na motorku, tylko tymi samochodzikami. Samochodzikami można było zaobserwować, jak ludzie się zachowują. No, nieprawdopodobne wydarzenie, które polecam. Kiedyś kolega był na Koh Samui i tam zalało tak, że trzeba było pontonami jeździć. Te pontony były oczywiście drogie, bo oni zaczęli kasować też za te pontony, ale uważam, że to też miało taki urok, którego nikt za bardzo nie widział. Pojedyncze osoby procentowo mogły doświadczyć tak pięknego zalania czy czegokolwiek innego. Przypomina mi się to, że gdy kiedyś jechałem do Turcji w kwietniu, pod koniec kwietnia, dziesiątki osób mówiły, nie no, dramat, zimno. No jeżeli zimno, to jest 26 stopni, 27 stopni, no to po prostu i tak ciągle, ciągle ci po prostu ktoś wpiera. Wpierają ci te głupoty. Słyszałem jeszcze jedną bardzo zabawną rzecz, znaczy zabawną, nie zabawną, no bo za chwilę możesz wyjść z domu. Też słyszałem komuś, że ktoś wyszedł z domu i mu cegła spadła, albo ktoś mu spadł na głowę, no bo ktoś popełnił samobójstwo, zgadza się? To oczywiście, jeżeli tak będziemy patrzeć, to <laughs> z domu nigdzie nie wyjdziemy. Słyszałem na temat delfinów, że delfiny są chore, że delfin ostatnio komuś żebro zmasakrował i tak dalej, i tak dalej. 20 rzeczy negatywnych na temat delfinów. Ja pływałem z delfinami, piękna przygoda, polecam wszystkim. Coś nieprawdopodobnego, dotyk tego delfinka. No, jedno z ważniejszych wydarzeń w moim życiu, dech zapierające <laughs> mi w piersiach.
Jak to się dotyczy do życia? Większość to samo wam wpiera w uwodzeniu, w pewności siebie, w czymkolwiek. Kaczki mają taki światopogląd, orły mają wielkie koło. Jeżeli macie dookoła same kaczki, to one zawsze będą wam wpierały te swoje głupoty. Kaczki to zawsze będą o. Wiecie najczęściej dlaczego kaczki wpierają wam te swoje filozofie? To jest najczęstsze. Z horyzontami kaczki, z jednostronnymi, wpierają wam zawsze to samo. Wiecie dlaczego? Bo same nie są w stanie pójść dalej. Same nie są w stanie tego zrobić. Hej.